Inżynieria genetyczna jest najmłodszym dziełem biotechnologii, której obiektem zainteresowań jest wykorzystanie właściwości organizmów żywych dla dobra i pożytku ludzi. Nadzieje wiązane z inżynierią genetyczną dotyczą przecież perspektyw terapii chorób dotąd nieuleczalnych oraz zastąpienia dotychczasowych terapii nowymi, bardziej efektownymi. Biotechnologia to połączenie zastosowań wiedzy i techniki w dziedzinie biochemii, mikrobiologii i nauk inżynieryjnych w celu technologicznego wykorzystania właściwości drobnoustrojów, kultur tkankowych lub elementów budowy komórki. Ingerencja w materiał genetyczny organizmów w celu zmiany ich właściwości dziedzicznych. Polega ona na wprowadzeniu do komórek organizmu, którego chcemy zmienić, określonego gatunku D N A innego organizmu. Odpowiednie fragmenty D N A wycina się z D N A dawcy za pomocą enzymów restrykcyjnych. Następnie tak wydzielone fragmenty D N A wprowadza się do komórek biorcy za pomocą wektorów. W tej roli wykorzystywane są między innymi wirusy, plazmidy, kosmidy. Wprowadzone do komórki biorcy wraz z przyłączonym fragmentem D N A dawcy umożliwiają namnażanie się w niej genów zawartych w tym D N A. W genetyce i biologii molekularnej proces wyosobienia genu polega na łączeniu fragmentów materiału genetycznego z wektorem molekularnym i ich namnażaniu w innym organizmie. Otrzymuje się w ten sposób wiele kopii tego samego genu. Termin klonowanie genów odnosi się też do identyfikacji genów poprzez wykorzystanie procedury klonowania genów. Jeśli pojedynczy fragment genomu jest przenoszony z jednego wektora do drugiego, taki proces określa się mianem subklonowania. Tworzenie nowych szczepionek na takie choroby jak malaria czy kiła. Innym zastosowaniem jest modyfikowanie starszych szczepionek tak, by nie wywoływały skutków ubocznych. AIDS to przykład choroby, przeciw której jak dotąd nie udało się otrzymać lekarstwa. Drugim zastosowaniem jest wytwarzanie nowych leków białkowych lub peptydowych, czyli substytutów naturalnych związków występujących w organizmie. Kolejnym zastosowaniem jest terapia genowa, czyli przenoszenie genów między organizmami, otrzymywanie komórek transgenicznych i ich transplantację do organizmów z wadami genetycznymi.
Wytwarzanie specyficznych substancji, witamin, aminokwasów, peptydów, białek, antybiotyków i odczynników chemicznych wykorzystywanych w żywieniu zwierząt i człowieka, w medycynie i w chemii. Przedostatnie zastosowanie tyczy się żywności modyfikowanej genetycznie. Ostatnim zastosowaniem jest wykorzystywanie mikroorganizmów dla potrzeb ochrony środowiska. Manipulacje genetyczne wykonywane na zwierzętach, w przyszłości także na człowieku, o trudnych do przewidzenia skutkach. Otrzymywanie nowych, niespotykanych w przyrodzie organizmów o nieznanych, być może szkodliwych dla człowieka lub przyrody właściwościach. Rozpowszechnianie genów chorób wirusowych, ułatwienie nowotworowych transformacji komórek, rozpowszechnienie wśród bakterii chorobotwórczych genów odporności na szereg antybiotyków, niebezpieczeństwa związane z techniką rekombinowania i klonowania D N A, na przykład pracę z genami niebezpiecznych toksyn bakteryjnych, rozprzestrzenianie się bakterii wytwarzających niebezpieczne toksyny.
Come on. These little fellows have been fed uh, diets uh, containing genetically modified potatoes.
Te maluchy są karmione ziemniakami modyfikowanymi genetycznie. Aby wychwycić wszelkie różnice, porównujemy te zwierzęta z osobnikami, które są żywione zwykłymi ziemniakami.
And uh, the, all these experiments are done uh, in comparison with uh, the non-genetically modified uh, potatoes, so that you can pick up any differences.
Badamy trzy kategorie, które powinny pozostać niezmienione.
We only investigated these three things: growth, uh, development, and uh, immunity.
Wzrost, rozwój i odporność.
After the animals were killed and dissected, we found out that in comparison with the non-genetically modified potatoes, their internal organs developed differently.
Po wykonaniu sekcji zwłok zwierząt doświadczalnych okazało się, że w porównaniu z grupą kontrolną, karmioną niemodyfikowanymi ziemniakami, ich narządy wewnętrzne rozwijały się inaczej.
Some of the internal organs, such as, for example, the gut, increased in size, even though that the, the rat itself was not growing as fast, or, or some of the other tissues, uh, for, for example, the liver or the kidneys, were not uh, developing as well as the controls.
Niektóre z organów, na przykład jelita, były większych rozmiarów niż wskazywałby na to wiek zwierzęcia. Inne narządy, jak na przykład wątroba czy nerki, nie rozwijały się prawidłowo.
And the conclusions were, and this is important, they found in those data thirty-six,
Ostatecznie, co niezwykle ważne, znaleźliśmy trzydzieści sześć.
thirty-six very highly significant differences between the G M-fed animals uh, and the non-G M-fed animals.
trzydzieści sześć bardzo istotnych różnic pomiędzy zwierzętami żywionymi paszą modyfikowaną genetycznie i niemodyfikowaną.
Obecnie blisko jedna trzecia soi z U S A pochodzi z upraw modyfikowanych genetycznie. Podczas procesu technologicznego jest ona mieszana ze zwykłą soją, więc nigdy nie wiadomo, co nam się trafi. Pomidor Flavr Savr to pierwszy produkt spożywczy zmodyfikowany genetycznie dostępny na rynku. Calgene, firma, która stworzyła ten produkt, trzykrotnie przeprowadziła dobrowolne badania na szczurach i stwierdziła rany w ich żołądkach.
The question that you're asking is, is uh, about the Flavr Savr tomato and what went into that.
Państwa pytanie dotyczy pomidora Flavr Savr i tego, czym został wzbogacony.
Curiously enough, I was actually one of the um, outside consultants that was in the last meeting on the Flavr Savr tomato, which wasn't terribly successful commercially.
Byłam jednym z konsultantów biorących udział w ostatnim spotkaniu na temat tego pomidora. Nie odniósł on zresztą wielkiego sukcesu komercyjnego.
But um, the F D A scientist went through a long presentation about all the analyses they had done, and her concluding slide was, the Flavr Savr tomato is a tomato.
Reprezentująca F D A badaczka długo omawiała wszystkie przeprowadzone analizy. W konkluzji stwierdziła, że Flavr Savr to pomidor.
So they had not found any substantial differences except for the addition of the one extra gene that actually decreased the rate at which they went soft, so they extended the, the shelf life.
Nie znaleziono istotnych różnic poza jednym dodanym genem, który spowalniał mięknięcie pomidorów, wydłużając tym samym ich trwałość. Nie było więc potrzeby zastosowania przepisów dotyczących bezpieczeństwa żywności.
And indeed, um, that was the conclusion, so they had no reason to regulate it on the basis of, of safety.
This is the CIMMYT Maize Germplasm Bank.
Oto CIMMYT, bank nasion kukurydzy.
It's essentially a very, very large seed library.
To ogromna biblioteka nasion.
And as you see, the collections are arranged like libraries on, on, on a shelf.
Zbiory umieszczone są na półkach. Mamy dwadzieścia cztery tysiące próbek nasion kukurydzy.
twenty-four thousand samples, unique samples of maize seed.
W większości to odmiany krajowe, ukształtowane przez rolników w ciągu tysięcy lat.
Most of this is land races. These are varieties that were developed by farmers over thousands of years through their selection, and they're quite diverse.
Są dość zróżnicowane.
These collections are also a source of useful traits for breeders who are looking for things like insect resistance, drought tolerance, grain quality, all kinds of other characteristics.
Nasze zbiory to magazyn odmian poszukiwanych przez hodowców. Mamy na przykład rośliny odporne na owady lub suszę.
Inżynieria genetyczna i biotechnologia będą odgrywały wielką rolę w przyszłości ludzkości.